Zadanie 28. No i tutaj mamy taką nierówność. 20x jest większe lub równe 4x kwadrat plus 24. Na początek przerzucę sobie to 20x na prawą stronę równania. Oczywiście muszę pamiętać o tym, że muszę zmienić znak, czyli jak było plus, to teraz będzie minus. A więc po lewej stronie zostaje tylko 0, które jest większe równe od tego naszego wyrażenia. Ja sobie to zapiszę troszkę inaczej, to znaczy to 0 będzie po prawej stronie, a wyrażenie po lewej. Tak, oczywiście pamiętam cały czas, że wyrażenie musi być mniejsze lub równe od zera. Następnie dzielę wszystko na 4, a więc powstaje mi nierówność x kwadrat odjąć 5x, dodać 6, jest mniejsze równe niż 0. No i teraz, no to co mogę zrobić? No wiadomo, że no teraz to tylko policzyć deltę, prawda? Czyli b kwadrat minus 4ac. Delta wychodzi 1, a więc pierwiastek z delta to jest albo 1, albo minus 1. No i standardowe wzory na x1 na x2 podstawiam sobie tutaj i wychodzi mi 3 oraz 2. Zaznaczam sobie dwójkę i trójkę na osi liczbowej. Rysuję parabolkę, której ramiona są skierowane w górę. Dlaczego? No dlatego, że w tym naszym równaniu bazowym, czyli tej postaci x kwadrat minus 5x plus 6, liczba przy x kwadrat, współczynnik przy x kwadrat jest dodatni, a więc ramiona skierowane w górę. Niektórzy mówią, że jest uśmiechnięta ta parabola. Więc tak, plusy są tutaj, tak, potem nurkuję na minusie i potem znowu plusy. Nas interesują minusy, ponieważ nas interesuje, kiedy ta funkcja kwadratowa, że tak powiem, jest mniejsza lub równa od zera, tak, czyli 0 nas też interesuje, a więc liczby 2 i 3 też nas interesują. A więc no, przedział, który jest rozwiązaniem tego równania, to jest od 2 włącznie do 3 włącznie.